Pawian, kogo my wzięliśmy?
Justice for Arty Player. Je?
Daj mi prasówkę, to będę miał.
To też nie byłoby głupie. To dlaczego to ja będę poszkodowany na tym?
Ty masz great ten? Prasówkę? Nie.
Nie. Skąd mam mieć?
Nie wiem. E.
On nie wie.
Załadowałem hajek, ale za dużo to będzie trwało.
Ale w lewo, w lewo, Gamers! Na razie, Gamers.
Nie celowałem.
No wziął się, otarł.
No bo nie chciałem się zatrzymywać! Jest. Lecę w szara od razu.
Oj, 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 biedny szar.
Ej, ale...
No, z tego ramuję.
Nie tak głęboko!
<laughs> Cicho.
K D.
Żyje.
No. Ale nie musiałeś za nim skakać.
No bo ja chciałem go staranować.
Wystarczy... Jest ich tu trochę.
No nie chcieliście trzy spotkać.
No ale trzy w takiej pozycji mogę spotkać, a nie na kamieniu tam.
Wysadzi mnie? Nie traf.
Kończę. Nie kończę, bo to czterdzieści dziewięć mi kończy flagę.
Kurda. No nie wróci.
Ja górą jadę w starana w nich.
On ciebie nie strzelił i dał mi snapa. Fajnie. Lubię.
Tak.
Dobra, pierwszą bitwę można zapomnieć, za dużo faili. <laughs> Pawian.
Ja tu dalej jadę.
Jedź, jedź.
Ten leopard wie, co się dzieje.
Ale kierowca.
U, nie trafiłem.
O kurde. O.
Typowy jest siedem. Brak staby, brak wenty, brak czegokolwiek i tak trafisz.
Jeszcze za pięćset dziewięćdziesiąt.
Taran w pana krana. Nie no, nie zdążę.
Co w tym mieście robimy?
Pawian nie zaryzykował.
A jedziemy.
Nie wiem, no jedziemy dalej, czy tu?
Nie, nie no, tutaj ustawmy się bokiem i wychyłka.
Ale jesteśmy w dupie.
Traka mu dałem, ale...
No jesteśmy w dupie.
Nie, nie wiem, ja stąd jadę, imo. Nie zdążyłem wieży obrócić za nim.
No ja zdążyłem, ale dałem jedną.
Aha, uciekniecie stamtąd, bo teraz możemy się wdupcyć na ten środek. Tak o.
A tu lęca człowieku, fakt.
No ja mogę.
No to chodź, Paweł, zrepuszujemy środek.
Okej.
Ale boostem?
Tak.
Patrz, gdzie koncept jest.
No.
Kurczę. Mam spota.
Będzie dobrze. No i dobrze.
Okay. Ognisko w lesie.
A. Mam nadzieję, że wjedziemy botami. T S M na pewno, ale... O, Face dopiero dojeżdża. O, źle podjechałem. A Paweł mnie zrzucił.
Wiesz co? Chodź do miasta.
Po koncepta na jolo?
Też.
Co ja wjeżdżam po T czterdzieści dziewięć. Nigdy tędy nie wjeżdżałem, ale... Ale po T czterdzieści dziewięć.
Dobijam?
Stranuję.
Okej, nie umiem też.
No, tu chyba trzeba turbo mieć, żeby...
E cztery K D.
Face'a czy cztery?
E cztery, bo K D. A ja nie mam za dużo H P-ków, żeby jechać dalej.
A traku fej? Mam jeszcze dwie, a tego fejza zabiję.
Z drugiej strony jest przyjemniejszy wjazd.
Tak, ale z tej też się da, tylko ciut ja za mocno pod, pod górkę wjechałem. Nie wiem. Moje um, sumienie podpowiada, żeby jechać w huragana.
Jestem na hillu.
Albo go przynajmniej snajpić. Traku huragan.
Wait, to jest huragan. Ja myślałem, że to jest M sześć, M czterdzieści osiem.
Ja też.
Nice.
Dobiję go.
Brawo, panowie. Bardzo dobrze powianie.
Też myślałem, że to jest Patton, jak najechałem na niego i nie patrzyłem na nazwę.
Jedną mam. Było pięćdziesiąt, no było.
Sludów.
<laughs> Nie żeby coś, Gamers, ale znowu H P kami się nie dzielisz.
Hej, cygan.
Problem?
Tak, jedź spotować.
No wsiadę. Zobacz, jak skracam. O, spota mam.
<laughs>
O, lodówka K D. Tak, za zero w mi dała.
Ajajaj, idealny klip.
Jak on mnie nie spotnął?
Dobra, pierwszy raz batem od jakichś sześciu lat.
dwieście metrów.
Może dowódcy nie ma.
Sołka z Biedronki. Ej, a czemu oni to kapują?
No bo są dziwni.
Jezus Maria. No to z klipem na pełnego leoparda jadę.
On miał full H P?
Nie wiem.
Yy, miało ponad połowę.
Chyba nie.
Delikatnie ponad połowę.
E, nie pchaj mnie! Gościu!
No nie, czwarta nie weszła.
Mi pier... Nie, druga nie weszła.
A pięćdziesiątka mnie wypchała.
Okej, tu bot ma tysiąc czterysta H P.
No, mi klikła...
A pięćdziesiątka mnie wypchała.
Mi klikła, że dziękuję.
A ja chciałem podjechać wam podspotować. No i skończyło się jak się skończyło.
Kurde, bo ja mam P C R. Jeszcze na hity przeładować.
No ja przeładuję.
No, ja mam jedenaście sekund.
Ale stoi tak, że go przebijemy. A.
No ja tylko jedenaście sekund intuicji.
Hmm.
No przy.
No, E pięć dostała ładny. <laughs> Wpierdziel.
No ta piątka to... To w dolną płytę jeszcze powchodziło, nie?
No nie, to ja w boczek z hitów.
No ja normalnie w dolną płytę jej dawałem.
Mhm.
No to je boi, to nie tknę. Może w garnku.
No, pod tym kątem ciężko.
E. Tam jest... Ktoś, kurde, Polakowicz tam osobi za osiemset wywaliło.
Grill to nie jest. sześćdziesiąt T P. Musiał jakoś... Nie, sześćdziesiąt T P też tam.
No coś jest tam za krzakiem, bo mnie spotnęło.
A to mogło być salwa, Leopard.
Znowu jeszcze. Idę zobaczyć, czy sześćdziesiąt T P mam.
To mogło być salwa.
Dostałem spota. Żeby tam jadzi nie było.
No Jadzia też mogła strzelić za osiemset.
A tak to... O, grill się ode mnie, który strzelał w pawiana.
Oj, tam od razu we mnie.
O,
Obok mnie.
no bo trafiłem.
Leopard, Leopard na traku. Chodź któryś szybko.
Zjeżdżam.
Poprawiony ma.
O, chyba dajmy browi.
A, ale tak tu był!
Teseta!
A on tam stoi przy kamieniu, stał przynajmniej. Ale chyba już w tym czasie to... Dobra, ale te setki to ja się tu nie spodziewałem. W ogóle nie myślałem w, konte w kontekście, że light tu stoi. No Jadzi na pewno nie ma z tyłu.
Tesety też nie. <laughs>
Bola za to...
No chyba ci się kolega coś pomyliło, że tam stoi. zero na cztery.
Ja wszystkie przyjąłem.
Nie wiem, ja bym chyba tak zjechał po prostu i po piątkę wjechał. W sensie ja... Gunners musi wjechać, a... A my takie wsparcie moralne.
Czemu od razu ja?
Tu masz hapeki?
Stałem teraz za tobą, dostałem cztery pechy. Nie, trzy.
Dobra, gdyby nie to, że odbiłem grilla, to byś nie żył.
Jakbym nie od... Jakbyś nie odbił grilla, to ja bym nie wychylał.
Jadzie, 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 jadzie.
Nie wiem, ja z trzema pestkami na piątkę. Z dwoma pestkami.
Spota mam, gdzieś coś stoi jeszcze.
To ja ładuję.
W sumie ja też. Potrzebuję...
Ładuję A P C R, ja.
No ja, ja potrzebuję dwadzieścia sekund i będę umiał hity.
W sumie szczerze.
Czemu górą Gunners, a nie wodą?
Stamtąd mogłoby mnie Ebola strzelić?
Yy, Ebolka wychyla.
No to Ebola jest taka immortale trochę w tamtej pozycji. Bat do mnie strzela.
Jedną wsadziłem.
Snajpy stąd.
Ja nie przebiję.
Raz jeszcze Gunners? Nice.
Czyli mogą przestać z hajków do mnie strzelać tymi lightami?
No to wszyscy zostaliśmy na ogrysku.
Nieprawda, to ja jestem na ogrysku. Wy moglibyście jeszcze przyjąć względnie te, te sety. No dobra, Paweł może nie, ale...
Gamersta, a nie. Ewentualnie Lighta z Oramy. Jak nic nie podjedzie innego.
Cenon bardzo dużo rzeczy. Optyka, H P-ki, minus osiem, obracarka, Wenta.
Manti.
Tak samo zamiast H P-ków mógłbyś, mógłbyś wszystko dać po kolei, także...
Skupiacz. A ten się zatrzyma. No tak.
Ładuję.
Jaki biedny udes!
A bo sto dwadzieścia jeden
Uważajcie na T V P K.
Dobra, go, go, go Arant.
szczęśliwe, nie?
Y, jedziemy ten, na drugą stronę.
Objazd?
T V P tu wychyla tylko. Ale zapomniał strzelać.
Ja bym jeszcze rampę zagrał i go sklipował. Chodź, chodź któryś ze mną rampę zagramy, sklipujemy go. Jaka tak ładnie gra.
Mm, to ja czekam. Karo wychyla.
Kurde.
U.
Ej! Co to było? Dlaczego ty to zrobiłeś?
Ktoś ze mną?
Ja już jedziemy, lodówka strzeli, postanowiła strzelić <laughs> w T V P K.
Dobra.
A ja raz się od niego odbiłem. Pawian, kolegę masz, weź go obróć, co?
Nie no, w przód damy radę.
O, drugi kolega.
Kurde. Skończę. Nie skończę, bo trafiłem grajca.
Kończę.
Okej, nie skończę, bo strzeliłem we wra.
Starałem się pawiana przysłonić.
Pię- piętnaście sekund, dzięki.
No ja starałem się pawiana przysłonić, żeby go Joch nie farmił. Lepiej być na dwa strzały niż na strzał. Czekaj, Gamer, załadujemy.
Też
Dobra, strzelił. Ja już tego gościa dobiję.
No. O!
O, karo do kombatimentu.
A M X K D.
Ten Karo będzie chciał mnie dobić?
Ale to chyba karo.
Nie? Może nie.
A ja ładuję T V P-kiem.
U. Był sobie Karo.
Pawian A M X.
O, odbił się.
Mm. Wiecie, co jest najgorsze? <laughs> Ja mają jeszcze T D K jakiegoś lodówkę na górze, nie? <laughs>
Ta, widzę, Gamers se wychylił.
Merc sobie wyjeżdża. A Merc przyjmij, co? My go skipujemy.
Polak jeszcze patrzy, chyba.
Albo Polaka.
A nie, Polak dupą.
Polak nie patrzy. Ale nie mów, nie mów Pawian, że zabawa T V P-kami też nie jest zabawna.
No ta, jeśli lecisz w kupie, no to trzy T V P-ki robią pogrom tutaj.
A lodówka chyba jeszcze nie wie, co ją czeka.
Pytanie, gdzie jest lodówka?
Ciekawe, gdzie jest ta lodówka. Ja mam spota.
O T trzy?
Nie wiem właśnie.
Nie, nie O T trzy.
A, ale tak.
T seta.
Dałem jeden na cztery we trzy. Nie wiem, jak mi te pestki poleciały.
A lodówka na dole. Sadgę. Ale wiem przynajmniej dlaczego Gamers przeżył to, co zrobił. Nie wiem, co Gamers szczerze myślałeś tak wyjeżdżając, nie?
Wszystko wykalkulowane było.
<laughs> Kurwa.
Hej, hej, by standard.
Wiedziałem, że i tu nie.
Zamiast turbo, zamiast H P-ków staba Venta minus osiem.
Trzy razy T V P to trzy razy burę na ósmych tierach. Dlaczego oni mają nagle magicznym sposobem cztery mamuty? Jak my gramy fochami.
Gdzie idziemy?
Nie mam pojęcia.
Chodźcie
Jakoś...
Il?
heal, ale nie, że na heala, tylko przez heala po prostu.
No przestrzał.
Tylko ja bym proponował pojechać tak,
A przez...
Mówisz, że...
żeby... Tak, nie chciałbym dostać od tych tedeków yy,
Okej.
E, tam płaczesz,
przestrzału.
Ale ty wolny, great.
narzekasz.
Fochy nie są aż tak wolne, ale nie są na tyle mobilne, żeby przejechać bez spota tam szczerze. Chyba... Chyba że tu stajemy i trapa robimy.
Pytanie czy...
Tak.
Nie no, zanim ich hateki dojadą, to możemy spompować im dwa medy na podjeździe albo coś takiego. No tu już nie spotną cię aż tak daleko.
Wiesz co, bardziej chciałem łapać od razu kąt na czołg, który będzie wjeżdżał już.
Nie ma co wjeżdżać prócz Leoparda.
Mógłby wjeżdżać Leopard, tak? Skoro jest.
<laughs> Dobra. Od lewej, Gamers od prawej.
Biedny Centurion! Dlaczego?
X D. Mamy pestki? Mamy, nie?
Ja mam dwie beczki.
Centurion... Dobra, mam jedną... Co?
Robiłem mu traka. A przebił mnie tym typem. Ładuję beczkę.
Ładuję.
Mogliśmy się w, w tego Leoparda ulać, powiem szczerze.
Yy, nie, bo w, już pod F V i E cztery byś wyjechał.
Bardziej piknąć i dać...
Ziomek mnie za osiemset jebnął tym typem.
dwadzieścia dwie sekundy mam.
Dobra, nie przebił. M osiemnaście. <laughs> Zwierzęta. No co, no... Centurion oszczędził cztery pestki, tak?
<laughs> F V jest tam.
Nie wiem, wlałbym się tam szczerze.
Ja też już... Ja już mam.
Tylko ten V K. Tylko to E cztery by mogło strzelić.
Powiedz kiedy.
No ja też mam. K D.
Dobra.
A cztery czy focha? Czy typa?
E, E cztery.
cztery, nie?
O, art.
Jak Dink od Gara?
Ja mam długo brać, bo...
Leosia? O, sorry.
Mam jeszcze jedną.
Ja mam dwie, ale...
Ładuję.
Mam jedną.
Type K D. F V się będzie ustawiał na przestrzał.
F V K D. Ale tam chyba nie przyjademy przy grillu, patonie i...
No ja już H P-ków nie mam. Coś jeszcze przysnajpić i będzie git.
Dobra, jadę po tego lodówka.
I ta setka snajpi stąd. Tam ta setka stoi, jak co. Tam sprintowałem grilla nawet. No, przecież.
Obrzydliwe jest to, co zrobiliśmy w tej gierce, nie? F V-owi nie polosowało Pepanca. Easy.
Na dupie go będziemy mieli chyba.
No po... Powiem szczerze, przykre to było. Ten Centurion to... On nie wiedział,
Nie mam kogo.
co go czeka.
Hm, hm.
O, jest, wjechał.
On, on nie wiedział Centurionem.
On tu pojechał, już się przestał ruszać.
No nie, no próbował uciekać, tak, ale...
Nie, ten leopard podjechał, żeby po prostu zginąć.
Mm.
Jak dojedziemy tu bez spota, to trapa.
No, koncept wychylił nas spotną. Nie mam pestek!
Mleko, dziękuję bardzo za rajdzika. F V jest, kurczę, ciężko.
Wiecie, gdzie jest lodówka?
On...
Może jej nie ma na górze, może mnie nie zabi.
Sorry, nie miałem bicia, nie chciałem cię...
O, no, wiem, wiem, no. Wymieniłem się z nim. Ile on mi dał? Trzy? Trzy, no. F V tu mówiłeś, Pawian, tak?
Nie, nie mówiłem nic.
Nie?
Ja mówiłem, że gdzieś mają F V.
A.
Ja mam cztery pechy jeszcze.
Ja zrozumiałem, że F V K D był. O! O, i ten koncept cofnął niestety, a to jest...
Ja to normalnie tam pikuję górą.
Znalazłem F V.
Trzy niby to patrzę.
Ma trzy pestki poniżej.
Dobra, nie ma...
Ładuję.
Skończy ktoś heavika, bo ja nie mam pestek. Fanem wyklikałem, żeby któryś one-shota nie dostał.
Ładuję.
Też ładnie.
Zanim przeładuję, to chyba to się skończy tutaj.
No ja mam dwadzieścia sekund, więc na pewno.
Na...
Trzy K D jest.
Nasz dwa siedem dziewięć robi robotę.
No.
Witam cię, Mleko, i dziękuję bardzo za rajda. Witam wszystkich twoich pięknych widzów.
Mleko. E, E trzy mnie zobaczyło. No właśnie, nie zdążyłem się schować.
Uważaj, Great na trzy.
A macie na tych kontach T dwadzieścia dwa?
Nie. Nigdy kiedyś go nie zrobiłem, a potem go nie kupowałem, także
Dokładnie.
stwierdziłem, że mi niepotrzebny. Ale jak załatwisz prasówkę, to
<laughs>
Weź tym K P Z-em. Spotnij coś, przydaj się.
Ja jadę spotować. To nie wiem, czy zdążę. Uwaga, światłość za trzy, dwa, jeden.
Boże, gdzie to poleciało?
A trzysta sześćdziesiąt T P?
Nie przybiłem.
Co wy na to?
A trzysta sześćdziesiąt T P, no można, aczkolwiek to jest takie... Eh. <laughs> To wolę foszę. Ewentualnie dziewięćset siedem.